Siema, cześć wszystkim. Witajcie na kanale projektu PhotoVisions. Ja jestem Adrian i witam Was na kolejnym odcinku, można powiedzieć z eksploracji, ale tym razem nie będzie to eksploracja lasu, bardziej właśnie eksploracja samochodowa. Dlatego jeszcze z pozycji parkingu chciałem się z Wami przywitać, powiedzieć bardzo krótko o tym planie. Z racji tego, że gdzieś już będąc na trasie nie będę miał możliwości być może na jakiś taki wstępniaczek z terenu, bo być może po prostu będę się zatrzymywał gdzieś przy poboczu, na poboczu, gdzieś, gdzie zobaczę jakiś ładny widoczek, będę chciał go złapać szybko i się stamtąd ewakuować. Bo wiecie, nie zawsze jest miejsce dozwolone do zatrzymania się, czy jakieś bezpieczne do końca. Wiadomo, że na wioskach nie masz takiego ruchu, ale trzeba się czasami szybko uwinąć z jakimś kadrem. Dlatego mówię Wam dzisiaj o tym, co nastąpi jeszcze przed tym, jak jestem w plenerze. Mam nadzieję, że tam dojadę. No i plan jest taki, ponieważ pogoda jest średnia do zdjęć, natomiast zbierają się już powoli ładne chmurki, więc zdecydowałem się ruszyć już w teren. Jest godzina 13, mam w planie być w terenie aż do zachodu słońca, wrócić dopiero po zachodzie. Mam nadzieję, że dzisiaj to wszystko się dobrze zgra, bo pod wieczór troszkę ma być takie załamanie pogody, więc może przyjdą ciekawsze chmurki. Zobaczymy, jak to będzie. No i plan mam taki, że jadę sobie samochodem przez takie różne malutkie wioseczki warmińskie. Taką trasę sobie ustaliłem właśnie od Olsztyna. Najpierw w kierunku Szczytna, później odbijam z głównej drogi na Biskupiec i później jeszcze tam za Biskupcem się pokręcę. W planie zerknąć do lasu, tam jest rezerwat dębowy się nazywa. Nie wiem, czy będę dzisiaj po nim dużo chodził, natomiast chciałbym po prostu zobaczyć na przyszłość, jak to wszystko wygląda, czy jest tam sens jeździć. No bo jednak to jest kawałeczek, od Olsztyna trzeba odjechać. Jakieś 25-30 km myślę to będzie. Przede mną trochę eksploracji i przygody i trochę jeżdżenia, ale to fajnie, bo chce mi się po prostu już gdzieś wyjechać stąd, szczególnie po świętach, które były bardziej zasiedziane niż w podróży. Trzeba się ruszyć, trzeba rozruszać samochód, trzeba zobaczyć coś nowego. Tak więc ja Was już zapraszam. Widzimy się po krótkiej przerwie. Hej!
Taki pierwszy przystanek. Zaraz wezmę sprzęt. Podoba mi się to jeziorko, które widzieliście. Chociaż nie ma jakichś rewelacyjnych tutaj motywów, ale jest ładny obrazek. No i tam są już zaczynające kwitnąć rzepaki. I spróbuję się przejść tam nieco na górkę wzdłuż tego pola. Oczywiście na pole nie będę wchodził. I coś może uda się znaleźć, nawet minimalistyczny motyw, gdzie są żółte rzepaki, ładne chmurki, które zaczynają się właśnie tworzyć, zbierać. Tak jak mówiła prognoza. Chyba jakieś pierwsze kadry poczynię i będę jechał dalej. Robi się coraz ładniej, a ja jestem, nie wiem czy mówiłem, chwileczkę dosłownie za Pasymiem. Tak więc łapię sprzęt i coś tutaj spróbuję zdziałać. I taki mam przed sobą krajobraz. Całkiem ładnie, bardzo ładnie wygląda to niebo. Chmurki rozrzucone, pomieszane troszkę z takimi wyższymi cirrusami. Widzimy, troszkę jest tych warstw tutaj krajobrazu. Rzepak dopiero zaczyna kwitnąć, więc on jeszcze nie jest tak żółty jak będzie, jak powinien być. Jeszcze nie wszystkie widać kwiatki, nie wszystkie pąki rozkwitły, raczej duża mniejszość, myślę. Ale jak już się spojrzy tak na dystans, to już robi się ładnie. To oczywiście jest tutaj taki problem z tymi drutami, z tymi wszystkimi elektrycznymi masztami, słupami bardziej. Czy można powiedzieć, że jest to element krajobrazu? Myślę, że jeśli chodzi o pola uprawne, tereny wiejskie, to jest to nieodzowny element krajobrazu, więc jeśli coś nie przeszkadza za bardzo, gdzieś się ładnie wpasowuje w miarę, nie koliduje z jakimiś właśnie drzewkami, które mamy, czy jakimiś liniami horyzontu, czy coś w tym stylu, to myślę, że w miarę jeszcze można to nazwać jakimś tam elementem krajobrazu, jakąś charakterystyką tego krajobrazu. Ja tutaj strzelę jeszcze kilka fotek, bo mi się podoba. Tam dalej chyba nie będzie co iść piechotą. Pola są dosyć rozległe, widać. Tutaj już z tej strony się kończy, więc też się po krzakach nie będę tam przeciskał. Ale jak widzicie, już jest coś, z czego można skonstruować na przykład taką panoramkę. I to zaraz właśnie zrobię. Ok, zobaczcie efekty.
Jeszcze taka mała tylko wskazówka. Możemy oczywiście panoramkę robić z pozycji stojącej. Wtedy wszystko jest dosyć tutaj na dole odległe, natomiast myślę, że dużo interesującym jest tutaj perspektywa interesująca, dużo bardziej jest taka niska, gdzie widzimy dużo więcej tutaj się dzieje, dużo więcej szczegółów, dużo więcej kwiatków jest blisko. Możemy robić focus stacking. Najpierw powiedzmy robić taką panoramkę gdzieś właśnie z punktem ostrości na pierwszym planie, później na horyzoncie. Natomiast ja po prostu przemknąłem przysłonę do f16. Mam nadzieję, że to starczy, żeby te kwiatki, które są jakieś pół metra ode mnie, były w miarę ostre. Może nie będą super ostre, natomiast w miarę ostre. Grunt, żeby ostrzyć tam na horyzont, no i one się w tym naszym obszarze ostrości powinny ładnie wpasować, znaleźć. Myślę, że może być, nawet jak będą lekko zblurowane, mi to jakoś nie robi różnicy, bo one są tylko dodatkiem, nie są jakby głównym elementem tego zdjęcia. Gdybym miał tutaj jakiś jeden wielki kwiat, który chciałbym wpasować, no to wtedy muszę zrobić tak, żeby było ostre. Natomiast jeśli są, to jest to po prostu taki pierwszy plan w formie jakiejś kolorystycznej tekstury, faktury, to może być to, myślę, troszkę nieostre, ale możecie się z tym nie zgodzić. Ja jeszcze tutaj zrobię jeden taki przejazd i będę leciał dalej.
Jadę tak już na dłuższy czas, bez zatrzymywania się niestety. Jest dużo urokliwych miejsc, szczególnie te właśnie wioseczki, działeczki, jakieś takie oczka wodne, jeziorka, polne drogi. Ale nie aż tak to jest atrakcyjne dla mnie pod względem zdjęciowym. Wiadomo, że wszędzie coś dałoby się wyłuskać, ale nie wiem, czy jest sens po prostu się zatrzymywać w każdym z takich średnich miejsc. No bo jakoś to się wszystko nie układało. Liczyłem na troszkę większe jakieś zaskoczenia miejscami, że tak się wyrażę. Napływy inspiracji. Przełączę Was na drogę. Obecnie jadę już z miejscowości, z wioseczki Rumy. Dalej nawet nie wiem gdzie. Jestem w lesie. W lesie pięknie kwitną zawilce. Do lasu jeszcze dzisiaj zajrzymy. Jak już opuścimy te tereny wiejskie, no i zobaczymy. Ja już na Biskupiec się kieruję stąd. Tak więc no nie udało się złapać zbyt dużo tych wiejskich klimatów. Może jeszcze coś za Biskupcem gdzieś w stronę Reszla podjadę, się okaże. Cóż więcej. Lecimy dalej, szukamy dalej motywów. Szkoda czasu. Taki szybki przystaneczek. Przy drodze bezpiecznie mogłem się zatrzymać. Z daleka widziałem taki motyw, który wyglądał chyba lepiej z daleka niż z bliska. A chodzi mi centralnie o tutaj te drzewka na górce z tymi ładnymi chmurkami. Podejdę sobie gdzieś z perspektywy tutaj granicy tej łąki z polem i zobaczę, czy to ma sens. Taka grupka drzew się fajnie sprawdza gdzieś właśnie na tle jakichś chmurek. Tylko trzeba to usadowić, żeby się zgrywało również z chmurkami. O, między tymi dwoma chmurkami. Coś w ten deseń. No i tutaj teleobiektyw będzie potrzebny. Coś zrobię, ale no nie jest to to, co widziałem z daleka. Z daleka było lepiej. Może tam jeszcze podejdę. Zobaczymy.
Dobra, nieco z dalszej pozycji. Rzeczywiście fajnie to wygląda. Teraz te drzewka wyglądają, jakby miały taką czapkę nad sobą. I tutaj możemy właśnie albo wykorzystać te cienie z przodu, zrobić jakiś taki właśnie pierwszy plan nieco bardziej zróżnicowany, albo możemy w ogóle obciąć cienie, zrobić po prostu taką linię ukośną, co też nam daje ciekawy efekt. Jest przestrzeń, trochę takiej negatywnej przestrzeni nad chmurami. Można będzie to przyciąć w kwadrat nawet. Też myślę, że będzie ok. Kwadratowa, taka symetryczna kompozycja z tego wyjdzie. No i myślę, że było warto kawałek podejść drogą, właśnie z dalszego dystansu złapać. Fajnie, że te chmurki teraz tak zawisły nad drzewkami. Troszkę szkoda, że na horyzoncie mamy tam jakieś wystające czubki innych drzew. Powinno być to idealnie płaska linia, to byłby to lepszy efekt, no ale nie można mieć wszystkiego. Takie coś namierzyłem. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Coś tam mocno hałasuje. Jestem już, jak widać, w lesie. Tam są jakieś tablice, widzę, ale tam nie będę już dalej jechał. Zaparkowałem sobie w takim miejscu. Mam nadzieję, że nie jest to jakaś droga zamknięta. Jest to dojazd pożarowy ogólnie, ale nie było zakazu. A ja jestem w sumie na takiej nawrotce, można powiedzieć. Nikomu nie przeszkadzam, nikomu nie toruję drogi. Zawsze staram się w lesie, żeby kurczę później nie było problemów z jakimiś strażami leśnymi. Tam w dole <clears throat> jest jeziorko. I teraz po co tu przyjechałem? Jak już wcześniej wspominałem, Jest tutaj rezerwat przyrody leśny, Dębowo się nazywa. Mimo że nazywa się Dębowo, to jest to chroniony po prostu obszar leśny, buczyna, naturalnie występująca buczyna na wschodniej jakby już granicy zasięgu. Tutaj jest kilka takich rezerwatów właśnie, które chronią tego typu las, które są na granicy naturalnego występowania. Tam jest właśnie taka naturalna buczyna. Z tego co czytałem, drzewka ponad 150 lat mają, więc mogą być to całkiem porządne drzewka. No i jak mówiłem, rezerwat nazywa się Dębowo. Jeziorko, nad które za chwilę zejdziemy, nazywa się jak? Dębowo. A wszystko znajduje się koło wsi, które się nazywa jak? Zgadliście, Dębowo. I to jest zaraz za Biskupcem właściwie w stronę Bęsi. I ogólnie nigdy nie byłem w tym rezerwacie, więc nie wiem, czy są tam, czy jest on w ogóle dostępny, czy są tam jakieś drogi, szlaki, wydeptane ścieżki, czy jest to po prostu dziki gąszcz. Dzisiaj takiej eksploracji w dzikim gąszczu robić nie będę. I chcę po prostu choćby nawet z daleka zobaczyć, czy jest tam jakiś potencjał ciekawy. Fajne jeziorko leśne, z nad którego troszkę wieje. Na wiatr się nie przygotowałem, więc muszę nagrać to, co teraz widzicie, bez mikrofonu. Ale jest tu mocno, widzę, bobrowo. Wszystko pocięte przez bobry. Ale jak widzicie, część suszek też pociętych na jakiś opał być może. Widać, że ludzie tu przyjeżdżają pewnie na rybki. Tak samo jak ja parkując właśnie przy tym rondzie. Zobaczcie w ogóle jaka miejscówka. Mała miejscówka na ognisko. Oczywiście małpka musiała być trochę większa taka. I jeziorko jest niezłe. Woda w miarę przejrzysta. Ale tutaj widać, brzegi są eksploatowane, jest normalnie prowadzona gospodarka leśna. Rezerwat zaczyna się w tamtą stronę, patrząc od jeziorka. Więc ja tutaj, korzystając z jakiejś widocznej ścieżki, po prostu pójdę wzdłuż tego jeziora. Może uda się zrobić jakieś zdjęcie. Chociaż jak widzicie, te brzegi nie są zbyt atrakcyjne. Teraz wyszło słońce, przepięknie wyglądają te listki. Listki, które jeszcze są dosyć cienkie, świeżutkie, można powiedzieć półprzepuszczalne dla światła. Wystarczy, że wyjdzie słońce i wyglądają po prostu magicznie, jakby się świeciły.
Fajne obrazki, ale trzeba zrealizować jakiś tam plan minimum. Troszkę tu wieje, więc nie będę dłużej gadał. Łączę się, jak już pójdziemy nieco dalej. Chyba że jeszcze coś fajnego po drodze, jak zwykle, to pokażę.